Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Bartosz. No i dawno tego nie mówiłem, ale witam was w kolejnym odcineczku z naszej serii pod tytułem Ojcowizna. No i troszkę mnie na tym YouTubie nie było, ale czemu, co i jak, to dowiecie się w trakcie odcinka. A, no i zanim zaczniemy, to chciałbym was zaprosić na mój drugi kanał z Reala, czyli AgroBartek Team. No a tutaj macie taki zwiastun tego, co tam znajdziecie. Zostawcie tam łapkę w górę i suba. A spytacie się, co to jest za ciągnik, co to za New Holland, przecież, przecież ja tu żadnego New Hollanda nie miałem. No właśnie, dobrze powiedziane, nie miałem, a teraz już mam. E, jak wiecie, w, o ile pamiętacie, e, w ostatnim odcinku z tej serii sprzedałem trzydziestkę oraz e, Sipmę. No miałem tam na koncie troszkę kasy i udało się kupić coś takiego. Jest to ciągnik e, używany, ale jak widzicie w stanie no pięknym, wręcz bym powiedział. E, tutaj odkupiłem od naszej jakby pobliskiej Agromy, e, bo oni też e, używane maszyny sprzeda- e, sprzedają. Jedynie co tutaj jest nowe, to jest to Tour Quicka e, oraz tutaj widełki, no bo był to ciągnik bez tura. Ja stwierdziłem, że ten tur mi się jednak przyda, szczególnie że za niedługo będę budował oborę e, i no na pewno, na pewno, na pewno ten tur będzie mi potrzebny. A w sześćdziesiątce, no to wiecie, nie ma to takiego udźwigu. O, pierwsze, pierwsze moje odpalenie. No w sumie to nie moje pierwsze odpalenie, bo pomagałem tutaj chłopaki, chłopakom tura zakładać. Chciałem się też nauczyć, jak to się tym jeździ. Ale szczerze wam powiem, że chyba łatwiej jak sześćdziesiątką. E, spytacie się mnie, gdzie jadę. A jadę do Mirusia, poży-, znaczy nie do Mirusia, co ja gadam. E, jadę na skup, e, wziąć pług do odśnieżania, dlatego że podpisałem z nimi umowę. E, za około pięć sześć tysięcy mam im, wiecie, odśnieżać ten obiekt tam oraz tutaj tą drogę dojazdową, tą oraz tą na prawo. No bo powiedzieli, że powiedzieli, że no potrzebują, żeby, wiecie, żeby tu tiry przyjeżdżały po zboże, e, nawet i zimą, więc musi być to odśnieżone. I w razie czego, czy jakiś tir się zakopie, czy coś, to żebym był w gotowości i mógł im pomóc. No, wcześniej odśnieżałem sześćdziesiątką i takim małym pługiem. Zobaczymy, jak będzie mi się odśnieżało New Hollandem. O, dobra. E, no, ciągnik jest według mnie bardzo fajny. Jest to przeskok tutaj na mojej gospodarce. No bo z sześćdziesiątki, z M T Z-a, bez rewersu, bez niczego, e, przeskoczyć na, na takiego fajnego New Hollanda, to już jest, e, to już jest coś fajnego, według mnie. Czekajcie, jak to się tutaj tymi węży... O, tak, o, dobra. E, podśnieżamy im tutaj. Mm, tutaj na bok, w sumie na budynek napcham. Bo to głównie to, żeby, wiecie, oni mogli wjeżdżać tutaj sobie na rampie, na rampę.
E, czekajcie, w drugą stronę bym chciał. O, właśnie. E, no i teraz pytanie, czemu mnie tak długo nie było? No nie było mnie dlatego tyle, że szczerze nie miałem żadnej weny do nagrywania. E, nie chciało mi się, też szkoła, e, moje zagrożenie z historii, teraz już z niemieckiego też, ale to, ale to wam opowiem później. Dobra, tutaj sobie opuścimy. W sumie najpierw może sobie tę drogę odśnieżę, będzie najłatwiej. Bo drogi się najłatwiej odśnieża, potem ten y, obieg to tam już jakoś sobie poradzę. O, i teraz to idzie takim sprzętem. E, też jakby nie miałem weny czasu. Prace teraz się wiosenne pozaczynały, no to wiecie, pomagam. E, to też tak jakby człowiek nie ma aż tyle tego czasu. Tak samo do szkoły, ze szkoły się wracało, coś tam jeszcze, nie wiem, zboże wiać, yy, bronować, kultywatorować, siać czy cokolwiek. Po szkole, no to jak człowiek do domu wracał, zjadł coś, umył się i, i do spania. Ale teraz postanowiłem, że no pora wrócić, już sobie troszkę odpocząłem. Jak słyszycie po głosie, jestem trochę taki spokojniejszy, ale spokojnie myślę, że się rozkręcę. Jestem też dzisiaj zmęczony, e, dlatego że mamy wyźrebienia u koni. I tam z jednym źrebakiem mamy problem, musimy go przysadzać do jakby matki zastępczej i jest troszkę z tym roboty, ale no, tak to jest na tej gospodarce. Możecie w sumie pisać, jak tam u was wiosna ruszyła. Tutaj jak widzicie zimę mamy, ale to jeden odcineczek stwierdziłem, że sobie zrobię. E, troszkę sobie zarobimy. O kur... E, tamtego nie widzieliście, zapomniałem tego usunąć. E, obiecuję poprawę, że to naprawię. Nie wiem kiedy, ale naprawię. Dobra, e, co jeszcze by tu powiedzieć? Teraz będę się starał odcinki dodawać. Nie wiem jak często, zobaczymy jak też aktywność na kanale, czy będzie jakakolwiek. E, oczywiście seria z Ziutkiem też wróci. E, tylko muszę się właśnie z nim zgadać, bo on też zapewne roboty ma co niemiara, szczególnie, że on tam truskawki, nie truskawki ma. To wiecie, to niedługo się sezon na to zacznie. Jakieś prace przy tym, dobra. Tyle starczy. Eee, okej. Zawrócimy sobie. Co by tu jeszcze ciekawego wam opowiedzieć? Tak z życia prywatnego. A co do mojego zagrożenia z historii, to nie wiem, czy się... Znaczy byłem ostatnio pisać jakby poprawę. Pierwszy, pierwszy taki termin. E, tylko że nie mam poprawy z całego semestru. Tylko mam poprawę jakby podzieloną na działy. I teraz ten pierwszy dział, no myślę, że dość dobrze mi to poszło. Chociaż znając mojego nauczyciela, to zobaczymy, jak on mi to oceni. Bo może być ciekawie.
Oby, oby zaliczyć i będzie git. A z niemieckiego mi wstawiła pani nieklasyfikowanie, <laughs> dlatego że mam mało obecności. Ale mam ponad pięćdziesiąt procent, a wstawiła mi właśnie te niekwalif-, no wiecie, o co mi chodzi. Eee, trochę patologiczne, no ale dobra. Napiszę tam jakiś sprawdzian z tej, z tego niemieckiego. <laughs> Zacznę chodzić może, to, to będzie te dwa. Eee, co by wam tu jeszcze ciekawego opowiedzieć? Chyba tyle. Tak to życie spokojne. Też dużo osiemnastek ostatnio miałem, to wiecie, człowiek imprezuje, to potem też nie ma siły. Eee, tak już chyba chciałem się na, za to nagrywanie zebrać z trzy razy, ale w połowie odcinka stwierdzałem, że nie, nie chcę takiego słabego odcinka dodawać. Dzisiaj jaki ten odcinek by nie wyszedł, to go wam wstawię, bo to jest takie, wiecie, przełamanie lodów. E, następne będą już lepsze, zapewne. Oby dzisiaj się zmobilizować i coś nagrać i, i powoli będziemy działać. E, ogólnie plan był taki, że dzisiaj jak wezmę ten ciągnik, to sobie pogruberujemy. E, ale jak tutaj przyszła, przyszło zlecenie z firmy, to czemu by sobie nie zarobić? Czekajcie, teraz najlepiej by było to przepchać tam. Ale to zaraz sobie ten pług przestawię najwyżej. O, tutaj sobie to wepchamy. Fajne jest to, że szybko podnośnik działa w tym ciągniku. W ogóle fajny ciągniczek. E, udało mi się go odkupić. No, wygląda jak nowy praktycznie. Motogodzin ma, nie wiem, z trzy tysiące chyba. Nie jest to aż tak mało, ale... Ale widać, że ktoś dbał. Garażowany był, z tego co mi mówili. No nie wiem, chyba właśnie był jakiś wa-, taki do śniegu, do, do odśnieżania. Jakiś komunalka. Ale czemu bez tura, to w sumie nie wiem, bo do komunalnych to z-, tur często jest w sumie. A ja tutaj miałem bez tura. E, no ale to nie wiem, może gdzieś posypywali solą czy coś. Trudno, trudno mi powiedzieć to jest. E, pług jest firmy, ale powiedzieli mi, że mogę sobie nim odśnieżać i u siebie. Nie będzie z tym żadnego problemu. Że mogę go nawet tutaj nie zostawiać, tylko odprowadzić go na wiosnę, bo po co mam przepinać dziesięć razy, a nie wiadomo jak z tym śniegiem teraz będzie. Ale zobaczę. E, śniegu dużo nie jest tak naprawdę, by sobie... Myślę, że... Ale nie, tir by w takim śniegu ustawił by nie pojechał. A tak będzie odśnieżone elegancko, to... To i samochody, to i tutaj do Mirusia mleczarnia będzie miała łatwiej dojechać. Jednak lepiej, lepiej, żeby było odśnieżone. Czekajcie, teraz weźmiemy sobie... Czekajcie, jak to się go przestawia.
A, dobra, to dużo wyjaśnia. E, spytacie się, czemu kolejne widły do ciągnika, a nie łyżka. Szczerze, łyżkę pewnie też dokupię, ale muszę znaleźć jakąś e, mniejszą, bo tam na stanie, na stanie mieli tylko takie duże chochle, że no dźwigało, bo patrzyliśmy, dźwigało tego, tego New Hollanda. I stwierdziłem, że dobra, to najwyżej coś e, mniejszego się kupi, czy używanego, czy, czy oni po, po prostu mi sprowadzą coś nowego, ale mniejszego. A czemu nie krokodyl? No właśnie z tego powodu, że no to jednak jakiś ciągnik giga duży nie ma, nie jest. On ma chyba siedemdziesiąt pięć koni z tego co... No, ma siedemdziesiąt pięć koni, coś koło tego. Więc on wcale taki jakiś mega duży nie jest. Ten tur do niego jest w sumie na styk, e, mógłby być beko mniejszy. No ale szczerze wziąłem go nie dla mocy, tylko dla jakiegokolwiek takiego komfortu. Wiecie, M T Z jest troszkę mocniejszy od niego, ale to też jest nowy ciągnik ten, e, więc jak on będzie szedł, to się przekonamy. Przy jakichś pracach takich już cięższych, e, bardziej, wiecie, wymagających. Czekajcie. Najbardziej to zastanawia mnie, czy, przy, gru-, czy przy gruberze pójdzie, bo, bo przy pługach, przy jakichś takich pracach to myślę, że na chillu, że to będzie na spokojnie. Ale gruber chyba jest najbardziej wymagającą, e, gruber i uprawosiewny. Uprawowo-siewny, ale uprawowo-siewny na pewno pójdzie. Myślę, że będzie targał jak zły ten uprawowy agregat. Ale to się przekonamy w sumie niebawem, bo jak wiosna będzie, to, to od razu siejemy. E, no większość prac teraz pewnie będę wykonywał tym, no te cię, takie bardziej wymagające prace, no to M T Z-em, bo jednak ten, e, tych koni ma więcej, czy z pięć chyba, ale no więcej zawsze. Chociaż tutaj ten ciągnik jak będzie z turem, e, to on będzie lepiej dociążony, to też będzie pewnie uciąg miał fajny. No ale to się wszystko okaże. Powoli trzeba tutaj się rozwijać na tym gospodarstwie. E, będę chciał tu iść bardziej takie właśnie nowe maszyny, takie, no żeby to unowocześnić, co nie. E, będę tu brał też najprawdopodobniej młodego rolnika na tej serii. O, już by była pierwsza wtopa. E, będę brał młodego rolnika, e, a będę brał młodego rolnika na budowę obory najprawdopodobniej. Znaczy tak, taki mam zamysł, ale czy, czy to wyjdzie, to się przekonamy. Dobra, czekaj. O, podniosę sobie i wjadę tu, wygarnę. Ten pług do śniegu nawet, nawet sporawy, wam powiem.
Elegancko. O, właśnie tata z pola wrócił. No ja dzisiaj zostałem w domu, bo muszę się tam tym źrebakiem opiekować. Jedna osoba musi być w domu. Dobra, tutaj mamy odśnieżone, obiekt odśnieżony. A, tam droga jeszcze została. Sobie podlecimy. Dobra, witam po cięciu. E, taki szybki raport dla ojca zdałem i, i można robić dalej. Też e, właśnie zaraz e, nagram, zrenderuję wam to, będzie się wrzucało, a ja lecę e, siewnik podpinać, odpinać talerzówkę i w ogóle, bo jeszcze będę dzisiaj zboże siał, więc no o to mi chodzi, że tego czasu nie ma, ale będę się starał, czy wieczorem sobie bardziej posiedzieć dłużej dla was, czy nie wiem, czy rano po prostu wstać i żeby te odcinki nagrywać codziennie, nie wiem czy będą, ale tak co drugi dzień bym chciał, żeby, żeby ta aktywność wróciła. Dobra, tutaj na pola to już nie będę odśnieżał. Eee, polecimy sobie teraz odśnieżyć tą drogę tam do mnie i będzie chyba kwita. Ale piękny ten ciągnik, bardzo mi się podoba, jak on pracuje, jak on jeździ w ogóle. I też, i też jest szybki dość, taki zwinny, mały. Potura, no. Myślę, że będzie fajna, fajna robota nim, ale to zobaczymy wszystko. Bo można, mogę teraz go chwalić, a się okaże, że się zepsuje za dwa dni. Nie no, ale oby tak nie było, bo bym się chyba załamał. Troszkę jednak kasy za niego dałem. I mam nadzieję, że będzie się tutaj na gospodarstwie dobrze sprawdzał. Czekajcie, złożymy sobie ten pług jak najbardziej, żeby on na bok dawał. E, tur Quicka nowy, e, wszystko założone. Na mocowanie, mocowanie bardzo łatwo było dostać, więc bez żadnych przeróbek, bez niczego. I fajnie działa. E, jedynie co mnie boli w tym ciągniku, to że obciążników nie dostałem przednich. E, nie wiem czemu, nie dali mi ich. Troszkę lipa, no bo, no bo jak tura zdejmę, no to ten uciąg będzie mniejszy. I ogólnie to chciałbym was przeprosić za to, że się czasami przytnę czy coś, no ale jak tyle nie nagrywałem, to serio, uwierzcie mi, że teraz będę musiał się znowu wdrążyć w to nagrywanie takie, na, w to, żeby codziennie praktycznie pamiętać o tym, żeby nagrać i tak dalej. O, tu stoi. Sześćdziesiątka. E, ogólnie to sześćdziesiątka raczej zostanie na dłużej na naszym gospodarstwie. Jak już bym miał coś sprzedawać teraz, to chyba M T Z, tak szczerze. I za M T Z, jak sprzedam M T Z, to za M T Z już wiedzie jakiś, myślę, że dziewięćdziesiąt koni ciągnik, coś takiego. Ale to czasy przyszłe. Teraz będę się starał, żeby wybudować oborę i żeby powoli iść w te krowy, no bo jednak, jednak fajny zarobek z tego będzie.
A, a ciągnik, no będzie łatwiej robić, ale i z, jak mam dwa takie jak teraz, to i tymi dwoma sobie zrobię. Ziutek przyjedzie mi pomóc czy coś, to wezmę New Hollanda, on M T Z-a. Drugie pługi się kupi jakieś, czy tam się pospawa ten Wielunie Grudziądz i będzie kozak. Ale no, teraz myślę, że fajnie będzie na wiosnę, bo na dwa ciągniki, tak jak mówię, będzie to szło, glancuś. Ogólnie też, jak widzicie, mam tutaj no sporo wyjść hydraulicznych, wolnospływ i w ogóle bardzo przyjemny ciągnik. Tak jak dla mnie, jak z tego, że się przesiadam z M T Z, z sześćdziesiątki i tam z trzydziestki, to jest niebo a ziemia. Dobra, trochę sobie podniesiemy, bo chyba wadzę asfalt. O, coś skrzynia tutaj. Nie, dobrze jest. Jeszcze się muszę nauczyć jeździć nim, szczerze wam powiem. Bo go troszkę czasami przypiłuję i no, ale to do wprawy na pewno dojdę szybciej niż później. Eee, co tutaj jeszcze? No chyba tyle w sumie. Ciągnik, no bardzo fajny, T cztery. Nie wiem, czy na początku odcinka nie powiedziałem T siedem, ale jak tak, to przepraszam, bo ostatnio nagrywałem z, yy, w Realu właśnie tę siódemkę z Merlo i z Gentilem. Zapraszam, film na drugim kanale jest. A w sumie mogę u siebie na podwórku odśnieżyć, ale w sumie to po co? I tak samochodu nie mam, tylko ziutka samochód stoi. Nie wiem, czemu on go u mnie zostawił, pojechał z kimś tam. A, ziutek to tam ostatnio baluje ostro, z tego co wiem. Ale elegancko tutaj. Eee, co, na czym myśl skończyłem? A, że nagrywałem w realu. Jeżeli chcecie zobaczyć filmik pod muzyczkę w moim wykonaniu, to zapraszam właśnie na kanał AgroBartek Team. E, opis w opisie będzie, albo w komentarzu link do tego. Dobra, tutaj sobie elegancko to zrobimy. I co? Chyba pojadę na gospodarstwo i będę kończył. Nie ma co tutaj więcej się produkować. E, nowy nabyteczek sprawdzony. No docierać go tak naprawdę będzie... Znaczy docierać, dotarty to nie jest, no bo używany. Ale tak testować, testować to go będziemy dopiero na wiosnę. Jak będzie trzeba jakieś prace w polu zacząć, a nie teraz. Teraz to on tam sobie odpoczywa przy takim odśnieżaniu. Dobra. O. I myślę, że elegancko. E, pługi do śniegu na razie zabiorę. Bo, bo... No, po co mam je odstawiać, jak nie wiadomo, czy ten śnieg będzie padał, czy nie. Kontrakt mam podpisany na dwa miesiące. E, do chyba końca stycznia albo lutego. To na dwa albo na trzy, nawet tam nie patrzyłem. Ale wiecie, co to jest odśnieżyć, co nie? Czy tam pojechać tira wyciągnąć.
Dobra. Schowamy sobie nowy nabytek do stodoły. Sobie sąsiad... Sąsiada tyłek nie bolał. O, dobra. Puścimy sobie to. Puścimy sobie tura. I zgasimy. No fajna bestia, fajnie się myślę, że tutaj komponuje. E, teraz trzeba będzie jeszcze niektóre graty posprzedawać, bo no agregat do sprzedania jest. Po co mi, jak mam uprawowo-siewny. E, Gruber zostanie raczej. I tylko zastanawiam się, możecie mi w komentarzach napisać, czy sprzedajemy rekina, czy jeszcze go na te jedne żniwa zostawiamy. No bo powoli, powoli coś trzeba by było kombinować nad kupieniem drugiego kombajnu, ale, ale większego, no bo ten rekin to już tak, że wam powiem, że no uciążliwy się staje, szczególnie, że teraz nowe przyczepy, to nawet nie wiem, czy on sięgnie na tę nową przyczepę. Będzie trzeba z jakąś łyżką kombinować czy coś. No ale to się wszystko ogarnie. Dobra. Ja się z wami takim miłym akcentem żegnam. Do następnego odcinka. Cześć i papa, i papa, elo.